Ja właśnie pomyślałam o tym, że jednak trzeba zrobić to, przecież 50 lat, już drugich 50 lat nie przeżyjemy. Więc pomyślałam o tym, żeby to zorganizować jakoś, żeby jednak wszyscy ci Polacy, którzy jeszcze pamiętają ten Meksyk, żeby tutaj się zjechali.
Odsłonięcie tej pamiątkowej tablicy jest udokumentowaniem tego historycznego faktu, jakim 50 lat temu było założenie osiedla polskiego dla uchodźców. Tu w Santa Rosa. Tu na ziemi meksykańskiej znaleźli oni dach nad głową, tutaj znaleźli opiekę, tutaj znaleźli zakończenie swojej gehenny.
Ja przywiozłem z Ahwazu do Bombaju 16 transportów i wracałem. 16 transportów i wracałem. I oddałem ambasadorowi w Bombaju ten transport i chciałem wrócić. Powiedział nie, umarł, zginął urzędnik, sekretarz, zachorował i zginął. Wobec tego ty z tym transportem pojedziesz dalej.
Dalej.
Gdzie pojedziemy? Do Meksyku.
Tutaj my mieszkaliśmy right here, a tutaj Leonicy mieszkali. Next door Leonicy mieszkali, a tutaj myśmy mieszkali w tym pokoju Krysiu mieszkali.
Naturalnie oburzenie okropne ludzi. Jechać do Meksyku, do komunistów, komunizm i widziało się Big Parade, w tym okresie wychodziło Big Parade, gdzie była fotografia, w jaki sposób święci się w Meksyku 1 maja. Pokazałem tym ludziom wszystkim, tam jedziemy do Meksyku. My nie pojedziemy do Meksyku. Myśmy zaledwie wyszli. Wobec tego wróciłem do ambasady i w ambasadzie mnie wytłumaczył, że ta okładka z Big Parade to był fotomontaż.
Ten jest nasz pokój. Ten jest nasz pokój, a tutaj Leonicy mieszkali? Następni? A wy ostatni, tak.
Tak.
Ale tutaj zrobili dach, widzisz.
Tylko tak jak patrzyłaś na młyn stary, to czerwony był cały, a teraz widzę, wymalowany jest na żółty.
A gdzieś jest, co się z tym, a co się z tym, o, myśmy to nazywały w szkole Małpi Gaj.
To jest ten młyn. No nie, tu był park ładny w samym środku i były palmy i klomby zrobione z tego, z kwiatkami.
Tak, ale nie ma już go.
To jest fotografia świetlicy. Chodziło o to, żeby w jakikolwiek sposób starać się, no, zwłaszcza młodym dzieciom i sierotom, wpoić wspomnienia kraju.
No, życie naturalnie było bardzo wesołe, szczególnie dla młodzieży, bo po przejściach, no poprzednich przejściach, które pani na pewno są znane, znaczy nasze początki i tak dalej, no to było coś nadzwyczajnego, bo to wszystko było już zorganizowane, przygotowane dla nas. No nie tylko szkoła, ale także harcerstwo i w dodatku do tego piłka nożna, siatkówka, tenis, różne, znaczy nawet był basen do pływania, także to było coś nadzwyczajnego dla nas.
Grupa ludzi, którzy nas odwiedzali. Tutaj jest pan Stebelski, pan Szmejko, premier ministr Mikołajczyk, ojciec pani Hanki Żarneckiej. Ja robiłem fotografię, już wtedy postarałem się jakiegoś fotografa i nie zdążyłem, mnie złapali z boku. Ksiądz Polendowski, urzędnik z ambasady i pan Mikołajczyk. Ten był Mikołajczyk i ten Mikołajczyk. Ale jak pan Szmejko odszedł tutaj, wobec tego ten pan Mikołajczyk prowadził kolonię Santa Rosy i doktor Chrabłowski.
Pasar hacia una democracia, se puede esperar el desarrollo integral de la sociedad y el desarrollo integral de los pueblos.
Llegó esa bendición que habíamos pedido para este día, pero estoy seguro que el Papa El Papa polaco la ha dado con mucha satisfacción y alegría a sus hermanos de Polonia.
Ja chciałam właśnie obudzić tą polskość w naszych duszach, bo one powychodziły za mąż i zdawało się im, że to już ich misja jako Polki się skończyła, że one teraz są w rodzinach tych meksykańskich i że na tym jest koniec. Więc ja myślałam, jednak nie, to nie jest koniec. My nadal musimy myśleć o tym, że jesteśmy Polacy.
María Delgado.
Dlatego w tym przemówieniu ja mówiłam, że nadal nasza ojczyzna jest tam, gdzieśmy się urodzili.
Después de algunos meses, seguí viaje a Karachi y de allí en un barco a través de Australia, Nueva Zelanda, hasta Los Ángeles en Estados Unidos, para luego, el día 1 de julio de 1943, llegar a este México bendito que nos recibió hace 50 años con brazos abiertos.
Bardzo Ciebie będziemy prosili, żeby wszyscy rodacy z całego świata poznali takie dobre serce Meksykanów, żeby więcej, więcej pomagali dla takich, co są biedni. Ciebie prosimy, Matko, za wszystkich Polaków i Meksykanów.
Pani pierwszy raz tutaj jest od 50 lat.
Tak, tak. Bardzo przyjemnie.
Co pani czuła, jak pani weszła tutaj dzisiaj? Dzisiaj pierwszy raz.
Tak powiedzieć, że ja nigdy nie zapomnę tego i nigdy nie będę żałować, że ja przyjechałam.
W imieniu całej emigracji polskiej w Południowej Ameryce składam specjalne podziękowanie narodowi meksykańskiemu za humanitarną opiekę, za wyciągnięcie ręki do nas w momentach, kiedy naród polski przeżywał najcięższe chwile. A wszystkim tym osobom, które przyczyniły się do stworzenia tego pięknego dzieła, symbolu miłosierdzia chrześcijańskiego i miłości bliźniego, specjalne podziękowanie.